Witajcie kochani, witam Was w filmiku po długiej, długiej przerwie. I żeby nie było wątpliwości, nie trzeźwiałam do tego czasu, tylko po prostu mam teraz ogromny problem z kompem. Ponieważ słuchajcie, podczas drukowania pracy w różnych punktach ksero zawirusowałam sobie pendrive'a, później wpiłam go do swojego kompa i automatycznie czytnik i w ogóle wszystko poszło się, że tak powiem, walić i teraz cokolwiek wejdę, włożę pokroju karty pamięci z jakimkolwiek filmikiem, automatycznie komputer mi to kasuje i nie mam tego później nawet już po wyciągnięciu i włożeniu ponownie do aparatu. Więc dzisiaj korzystam z dobroczynności moich koleżanek, moich współlokatorek, ponieważ pójdę właśnie za pośrednictwem ich kompa wrzucę coś, natomiast deklaruję się, że na pewno w ciągu e, miesi- no miesiąca, Boże, tygodnia postaram się jakoś z tym kompem e, dojść do ładu, ponieważ mam teraz w miarę wolny czas. Zaczęłam pracę, ale to za chwilę Wam o wszystko opowiem i e, myślę, że fajnie by było coś właśnie nagrać, bo już dawno nic się na moim kanale nie pojawiło, a jestem po dość dużym shoppingu. E, wybieram się dzisiaj na następny, ale to po prostu e, są takie fajne wyprzedaże teraz, że naprawdę nie można przejść obok tego obojętnie. E, poza tym mam jeszcze jutro wypad na lumpeksy, mam kilka pomysłów dotyczących odchudzania i tak dalej, więc chcę się z Wami tym podzielić i na pewno będę to robić w miarę sensownych odstępach czasu i żebyście po prostu na następny filmik mój nie czekali następne półwiecze. Mam jeszcze kilka Wam nagród do pokazania, nagród w rozdaniu, nagród, które wygrałam na portal, portalu rosnet kropka p l, więc to też się pojawi. Co u mnie, kochani? Jak wiecie, dwudziestego ósmego czerwca obroniłam się magistersko i po prostu nie wiedziałam, że to aż tak bezboleśnie się wszystko e, obróci. Weszłam, wyszłam po ośmiu minutach, nawet nie poczułam tego, a później chlaliśmy przez cały weekend i, i później był ból i kac moralny i nie tylko moralny. E, natomiast e, później zaczęło się szukanie pracy i tak dalej i teraz, e, <laughs> że tak powiem, na początku mojej drogi, mojej kariery e, mam w planach pracować w dwóch miejscach, mianowicie chcę zrobić staż w jednej z firm, nazwy nie będę podawać, i będę pracować również jako specjalista do spraw marketingu, więc zobaczymy, czy uda mi się to wszystko połączyć. Nie ukrywam, że podczas rozmowy kwalifikacyjnej bardzo pomógł mi fakt tego, że prowadzę kanał, ponieważ kobieta doszła do wniosku, że dzięki temu jestem komunikatywna i być może potrafię z Wami złapać kontakt, więc fakt tego, że Wy jesteście i mnie oglądacie, naprawdę bardzo mi pomógł i bardzo Wam z tego tytułu dziękuję. Co jeszcze się działo w moim życiu? Spotkałam się z Kasią z kanału Kate Style, którą serdecznie pozdrawiam. I umówiliśmy się z Kasią, że w najbliższym czasie wybierzemy się na jakiś shopping po Katowicach, bo ostatnio byłam w szoku, jak weszłam do, w Katowicach do Terranowej, patrzę, trzy, dwupoziomowa Terranowa. U nas w Krakowie, w Krakowskiej, mamy taki mały sklepik, gdzie jest strasznie ciasno, a tam dwupoziomowa i po prostu ceny takie jak marzenie, więc Kasiu, spodziewaj się ode mnie es em es-a Może być dosyć ciężkawo z tym dojazdem, ale to myślę, że jakoś to wszystko skombinujemy, bo teraz będę pracować od dziewiątej do szesnastej, ale myślę, że, że się uda i że jakoś uda nam się spotkać. Co jeszcze? No, teoretycznie jakoś na razie się obijam i po prostu modlę się, żeby jakoś w miarę em, niezbyt brutalnie przejść z tej rzeczywistości leniucha po obronie do pracy, ale miejmy nadzieję, że to jakoś bezboleśnie e, nastąpi. E, I co? No i tak jak mówię, w przyszłym czasie spodziewajcie się filmiku z haulami. E, mam też pomysł na filmik dotyczący takich dalej kosmetyków, które możecie zrobić w domu. I co? I ja się wybieram w poniedziałek do fryzjera, więc trzymajcie kciuki, ponieważ moje odrosty czarne to już po prostu są naprawdę widoczne. I będę satynową blondynką, więc satynowy blond mi się taki podoba, taki po prostu nie za, nie za jasny, nie, na pewno nie złoty, bo złoty wyglądam okropnie, mam ciemniejszą karnację, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Pozdrawiam moją fryzjerkę Iwona, po prostu trzymam kciuki, żeby Twój kunszt fryzjerski osiągnął apogeum i żebym mogła po prostu wyglądać idealnie i mieć w końcu te wymarzone blond włosy, ponieważ co chodziłam do fryzjerów, to wszyscy mi mówili, że a, ma Pani za ciemne końcówki, ma Pani dużą ilość włosów, różne odcienie, bo ja miałam wcześniej balejaż, pasemka, wiecie, dlatego wiele osób twierdziło, że to może być przeszkodą. Jeśli chodzi o ewentualne późniejsze farbowanie na blond, że może to być nie, nie, nierównomierne i tak dalej. Natomiast doszłam do wniosku, że skoro Iwona się podjęła tego i powiedziała, że daje mi gwarancję, że jakiś tam blond wyjdzie, to będę działać dalej. I tak mam tak zniszczone włosy, że to się w praniu nie mieści, po prostu w miejscu moich, moich odrostów strasznie mi się przetłuszczają i muszę myć praktycznie codziennie, a to dla długich włosów naprawdę jest nie lada wyzwanie. W związku z tym postanowiłam, że, że stawiam na, na fryzjera i będziemy ryzykować. W związku z tym, co? Wysyłam Wam gorące buziaki i jeszcze w tym weekend myślę, że postaram się wrzucić jakiś filmik, albo haul, albo coś o walce z celulitem, bo dowiedziałam się o paru ciekawych rzeczach, bo byłam z koleżanką w salonie kosmetycznym, ona sobie fundnęła taki zabieg spa antycelulitowy, więc kobitka parę rzeczy ciekawych nam zasugerowała. I z tym się z Wami podzielę, a w tym momencie wysyłam Wam gorące buziaki i gnam na zakupy, mimo że dzisiaj to jest czwartek, w Krakowie pogoda nie jest zbyt sprzyjająca, ale jest chłodno, więc można śmigać jak F szesnaście po wszystkich galeriach i sklepach. Trzymajcie kciuki, żeby mi się zakupy udały, a ja na pewno z Wami się podzielę ich efektami. Wysyłam buziaki i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!